Let's get down to business. I don't got no time to play around. What is this? Must be a circus in town. Let's shut the shit down on these clowns. Can I get a witness? Hell yeah. Let's get down to business.
Cześć wszystkim, jestem Amisix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, mamy kolejny odcinek ze Star Stable, dokładnie tak. Jest to kolejny odcinek ze Star Stable i mamy kolejną środową aktualizację. Dokładnie tak, mamy kolejną środową aktualizację i SSO, z tego co wiem, tym razem dodał nam jakieś chyba zniżki. Chyba wyścig, ale nie wiem, nie jestem pewna, zobaczymy. No i mam nadzieję, że film wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję. No i co? I lecimy z tematem. O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Kto to jest? O, czekaj, czy to jest... To jest Persefone, taka moja koleżanka, patrzcie mnie dopadła, ale widzę, że mnie chyba nie poznaje. Nie wiem. Dobra, nieważne. To tak gdzieś jak lecimy, lecimy. Lecimy, właśnie, chwila, chwila, bo chciałam sobie pierwsze to już wziąć, jak jesteśmy koło tego. I zaraz sobie obczajmy aktualizację. Uno momento. Wiecie co, bo ja jestem właśnie aktualnie na stronie Star Stable, jestem. I co my tutaj mamy? Dobra, zniżki. To nie są ćwiczenia. Konie achałtekińskie i Marwari będą przecenione do końca naszego zimowego festiwalu. O, do końca festiwalu będą przecenione. Achałtekińskiej generacji trzeciej kosztuje teraz 553 Starcoins, a Marwari tej samej generacji 760 Starcoins. O, to 760 Starcoins te Marwari, okej, czyli że one są, Marwari są chyba tańsze o około 300. A co? A Hały chyba o około 400, czy też 300? Chyba ten. Dobra, zobaczmy, co my tu dalej mamy. Zniżki te są dostępne do środowej aktualizacji, którą opublikujemy 20 stycznia. Oferta nie dotyczy koni zakupionych w aplikacji Star Stable Horses. Ok, czyli że one oczywiście nie dotyczą koni w Star Stable Horses, ale w sumie chyba w aplikacji nie ma ani żadnego Marwari, ani Achała Tekińskiego, nie? Dobra, wiecie co? Zmierzam w kierunku stajni, tej Steve'a, farmy Steve'a, bo muszę coś sprawdzić. A w międzyczasie będę dalej czytać aktualizację. Konie Jorviku. Golimero Gate nie mógł się oprzeć naszemu zimowemu festiwalowi, więc wraca ze... A, dobra, wraca ze skokami przez przeszkody dla koni Jorviku. Aha, czyli że znowu są te wyścigi. Znowu są te wyścigi koni Jorviku. I one chyba będą dla Marwari, Achałów i Arabów, z tego co widzę tutaj. Dobra, zobaczmy, co my tutaj dalej mamy. Może bo właśnie zaraz tutaj wpadnę. Dobra. Jak wpadnę gdzieś, to sorry, ale aktualnie będę miała oczy gdzie indziej. Będę miała oczy na telefonie, będę wam tutaj te aktualizacje przedstawiać.
Możesz wystartować na Hale Tekińskim, Barbarikoniu Arabskim, Kamposie tej linie, Shadow Shield lub Shadow Dancer. Jeżeli przyjedziesz na koniu innej rasy, zostajesz uprzejmie poproszony o zmianę wierzchowca. Okej, czyli że... Zaraz, a czy nie wspominaliśmy o zniżce? <laughs> Tak, wspominaliście już o zniżce, okej. Dobra, czyli że będziemy musieli sobie zmienić pewnie konia na któregoś z tych innych. Ja sobie wezmę pewnie Arabka, tego nowego, świątecznego. I no, wiecie co, bo teraz muszę właśnie jeszcze przyjechać tutaj, bo... Tak, właśnie, bo z tego co wiem, to SSO ma tutaj zabrało stąd konie, ponieważ co? Ponieważ chyba mają by zostać wprowadzone nowe konie. I moją teorią jest to, że będą odnawiać albo odnawiać jakiegoś konia i jeśli będą odnawiać, to albo to będzie Haflinger, albo Haflinger, albo Hanower, albo był jeszcze jeden jakiś, ale już nie pamiętam jaki. Chyba Lipicany też na przykład, no to nie wiem, zobaczymy, albo SSO też równie dobrze może stworzyć nową rasę, nie? No to także zobaczymy, jak to będzie. I tutaj, co my tu jeszcze mamy? Gdzie go znajdę? Aha, czyli że gdzie znajdę ten wyścig? Na wybiegu Centrum Jeździeckiego Srebrnej Polany. Czyli, że znajdziemy go w Srebrnej Polanie. Okej, udaj się na miejsce i przedstaw Gulimero Golden. Jaka jest nagroda? 500 punktów doświadczenia dla konia, bla bla bla. Co my tu jeszcze mamy? Ślizgaj się w odlodowym wyścigu. A, czyli że jeszcze został dodany lodowy wyścig. Okej. Wiecie co, to ja sobie teraz pojadę do stajni i teraz sobie wezmę konia, zmienię na Araba i obczaimy sobie ten wyścig, te dwa wyścigi jeszcze obczaimy sobie. A tu, co my tu jeszcze mamy? Przeniesione konie. Właśnie, konie nam przenieśli. Czekamy na ciebie jeszcze jeden mroźny wyścig, a to nie. A jakie konie chodzi? A, że koń fryzyjski drugiej generacji, koń hanowerski drugiej generacji. Zaraz sprawdzimy, gdzie oni nam te konie przenieśli. Przeczytamy sobie. Wybieg zimowej wioski na 3 zimowe tory z przeszkodami, wybieg swój... Tu. Ale gdzie są te konie? Halo! Halo, gdzie oni te konie przenieśli? Potrzebowaliśmy trochę więcej miejsca na farmie Steve'a, więc kilka koni przeniesiono się do Doliny Wyspy Padok. Czekaj, co? A, na Dolinę Wyspy Padok, czyli że to one są aktualnie na wyspie Padok. Okej, to muszę zapamiętać. Pojechać na wyspę Padok, obczaić Gulimero i jeszcze wyścig zimowy. Dobra, to pierwsze pojedziemy sobie, zobaczymy ten wyścig zimowy.
I potem postaram się z tym Gulimero. I potem, jak już ogarnę tego Gulimero, to jeśli nie zapomnę, to pojedziemy sobie do co? Zobaczyć, czy te konie zostały tam gdzieś faktycznie przeniesione. Nie wiem, wiecie co, ja wzięłam pierwszego lepszego Araba z brzegu, jak coś, nie? Dobra. Dawaj, ładuj się. I jeszcze, jeżeli wystarczy nam czasu, to pokażę wam dosyć interesującą rzecz. I będzie to właśnie jakby spoiler. Aha, dobra, on ma owijki, okej. No dobra, jest git. Dobra, jedziemy sobie zobaczyć ten wyścig. No i tak jak mówię, jeśli nie zapomnę, jeśli oczywiście nam wystarczy czasu, znaczy się, to po prostu wam pokażę spoilery. Kurczę, wiecie co, mam nadzieję, że tego nie słychać, ale mi trochę w brzuchu burczy, <laughs> bo ja dzisiaj w szkole nie wzięłam żarcia po prostu i nie zjadłam. <gasps> O! Także nie, mam nadzieję, jeśli będzie jakieś burczenie słyszeć, to przepraszam. Przepraszam, ale chciałam się strasznie, strasznie się śpieszyłam już z nagraniem odcinka, po prostu chciałam dla was nagrać. O, taki lisek, tak? Pokażcie mi go. A czemu go tam nie ma w ogóle tam, gdzie tam tata była? Pingwinek i tak dalej. Dobra, on wygląda tak. I mam jeszcze takiego białego. Ja bym z chęcią kupiła, tylko że po prostu, no, szkoda mi kasy, szkoda mi kasy. Bo już teraz mniej tych Starcoinsów mam, a z tego co wiem, to właśnie oni mają te konie jeszcze odnawiać, to wiecie, no dobrze było zaoszczędzić. A wiecie co, jeszcze zobaczymy sobie przy okazji prezent tutaj. Zobaczymy sobie prezent. Kilka prezentów mam do odebrania, widzę, że 3, ok. Za 13 jest gorące pozdrowienie, ok. Tutaj mamy pasza. Jeszcze mamy rękawiczki podmuch śniegu. Aha, okej. No dobra, spoko. O, żarcia trochę dostałam, jej! <laughs> To nie jest najgorzej. Dostałam 3 jabłka, 3 marchewki, 3 pomarańcze. No fajnie. Dobra, tutaj jest ten wyścig i tutaj jest ten Gulimero, czy co? Nie. Liderka zespołu ochrony lisów polarnych. Dobra. Co ty masz tutaj, laska, do powiedzenia? Witaj, jestem liderką zespołu ochrony lisów polarnych. Ktoś ci już kiedyś o nas mówił? Nie? To pozwól, że ja to zrobię. Lisy polarne na cudownie dzikie zwierzęta znane jako pieście czy piesaki. Występują one na obszarach arktycznych, więc trochę lisów żyje też na Jorwiku, ale niezbyt wiele. Nasz zespół zajmuje się tym w zimowej wiosce. Jeśli interesują Cię lisy polarne, dziewczyny na pewno podzielą się swoją wiedzą, fascynują nas zwierząt, dlatego poświęcamy swój czas, by obserwować ich populację i stan. Dobra.
Zaznaczę ci na mapie, gdzie jest jedna z moich harcerek. Wróć, gdy porozmawiasz ze wszystkimi. Okej. Czyli, że to jest jakby jakieś zadanie chyba, tak? To jest jakieś zadanie? Nie wiem, wygląda mi trochę na zadanie, bo na wyścig na pewno nie. Dobra, jedziemy gdzieś tutaj, jedziemy za wyścigiem. To nam pewnie czasu nie wystarczy na to, żebym sobie po prostu tutaj ogarnęła to, co chciałam ogarnąć, w sensie te spoilery. No ale dobra, no to może kiedy indziej się ogarnia, na live'ie czy coś. O, dobra, chyba jest harcerka. Harcerka, no tak, to jest harcerka, dobra. Cześć, powiedzieć ci, co najbardziej lubię w lisach polarnych? No dawaj, mów. Istnieją dwie odmiany kolorystyczne lisów polarnych, biała i niebieska. Niebieska? O! A teraz opowiem ci coś niesamowitego. Latem białe lisy zmieniają swoją barwę na brązową, jednak nie zauważyliśmy tego zjawiska u osobników jorwickich. Ha! Ciekawe. Zaznaczę ci, gdzie znajdziesz moją koleżankę, z którą też możesz porozmawiać. Aha. I teraz będą nas tak odsyłać, tak? <laughs> Okej, dobra. No to teraz lecimy tutaj. A nie mogę sobie na mapie zaznaczyć tak tym kursorem. To weźcie, idźcie w ogóle. Dobra, mamy to gdzieś tutaj. Zaraz będę, zaraz będę. No i to ciekawe w sumie to się zapowiada, ciekawie. A, tutaj! Tutaj, tutaj, tutaj. O właśnie. Pokażcie to. Hej, ja zajmuję się wpływem środowiska na dom naszych zwierzęcych przyjaciół. Wiesz, że białe i niebieskie lisy polarne żyją w bardzo odmiennych habitatach? Odmiennych habitatach? Co to są habiaty? No dobrze czytam. Habitatach. <laughs> Nie wiem, co to jest, naprawdę. Białe lisy polarne żyją głównie na lądzie i wtapiają się w krajobraz śnieżnej tundry. Tak, tundry. <laughs> Niebieskie lisy zamieszkują wybrzeża, gdzie z ich ciemniejszym umaszczeniem lepiej ukrywać się wśród urwisk i skał, które z reguły występują na takich obszarach. Okej. Pewnie zaraz mi powie, że będę ci coś zaznaczać pewnie, tak? Zaznaczę ci znajomego, tak, zaznaczę ci coś tam, coś tam, bla, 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 czy że będą nas odsyłać tutaj ciągle, dobra. <laughs> Także, no dobra, lecimy. Dobra, lecimy, lecimy. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzieś tutaj na lodowisku? Gdzieś koło lodowiska. Patrzcie, bo tu jest to lodowisko i no właśnie, koło lodowiska. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze ten wyścig. A, i tutaj będzie wyścig jakiś kolejny, tak? Kierownik pingwiniego wyścigu. Pingwiniego? Ha, okej.
Witaj, o tej porze roku organizujemy niezwykły wyścig. Zabierze się on we wspaniałą podróż przez las i zamarznięte jezioro. Ale uważaj na pingwiny. Żyją w okolicy i w każdej chwili mogą przeciąć ci drogę. Dobra, o i dostanę kolejne 3T. Dobra, fajnie. Wiecie co, ogólnie to już mnie stać było na pingwina za TTTT. Pozdrowienia, tylko że po prostu byłam ślepa i kupiła, znaczy przez przypadek po prostu wziąłem kantar. <laughs> O, pingwinek! No właśnie to dlatego jest pingwini, bo one będą nam tu jeździć. No dobra. Ła, zwolniło mnie. Aha, czyli że mnie jednak dopadł. <laughs> Dobra, lecimy. Także wiecie, już mi mało co brakowało do pingwinka, ale no niestety przez moją głupotę wziąłem kantar. <laughs> Także tak. Ła, trendy. O, dobrze, że mi nie ślizgasz tak bardzo. A leć, leć, koniu, leć. Mam jakieś około 14 sekund, widzę, na dojechanie do jednej strzałki. Dobra. Wiecie co, jak patrzę na te pingwinki, to mi się przypomina taka bajka. To był chyba Tupot Małych Stóp, coś takiego. Nie wiem, jak chcecie, to napiszcie, czy oglądaliście, a jak nie, to ogólnie bardzo polecam bajkę. Bajka bardzo fajna. Oho, i tutaj się zacznie ślizganie. <laughs> No, bajka bardzo fajna, opowiada o takim pingwinku, który był chyba jakimś takim niby chyba odrzutkiem, bo był, bo jakby nie umiał śpiewać, tylko fajnie tupał po prostu, nie? W sensie oni wcześniej tam nie wiedzieli, że on tak tupał fajnie, w sensie to była jakaś taka, jak, taka muzyczka, w sensie on tak, jak to wam powiedzieć, że jak stupał tymi stópkami, tak to po prostu taka fajna muzyczka, jakoś tak to fajnie robił, że muzyczka z tego fajna była, nie? I on normalnie śpiewać nie umiał, a reszta pingwinów umiała. I to była tam... I to po prostu jakby ta bajka opowiada o jego losach i tak dalej, ale ogólnie to bardzo... Bajka, może jak teraz to opowiadam, to wydaje się nudne, ale bajka tak czy siak bardzo fajna. O, to jeszcze nie koniec? Ha! No dobra, zobaczymy. A, no nie! Aha. <laughs> No nie, znowu mnie wcięło w ziemię. O, już nie. Za każdym razem jak zjeżdżam, jakby prawie za każdym razem jak zjeżdżam z tej góry, to mnie gdzieś tutaj w ziemię bierze, nie? Dobra, to już będzie chyba powoli koniec tego wyścigu, prawda? Nie? Gdzie mam jechać? Halo? O, tędy. Łopanie, to się jeszcze nie kończy! Kiedy to się skończy? Ja zahaczyłam w ogóle o to? Nie zahaczyłam. Halo. I co tu się dzieje? A tędy, dobra, okej, dobra, lecimy. Kurde, ale powiem, że bardzo, to jest, no czemu koniu stajesz, co? Leć, leć.
Ogólnie ten wyścig jest no dosyć długi. Aha, już koniec, <laughs> okej. Już koniec, no ale dosyć długi był, no nie powiem. Jak ci poszło, dobre wieści na takie, że są takie, że ten wyścig jest dostępny każdego dnia, niesamowite, prawda? No fajnie, dobra, teraz już mi się nie chce go drugi raz robić, dostałam 400 PD z tego co widzę, także fajnie. Bardzo fajnie. Kurde, nie gadajcie, no nie, ja znowu podkowę zgubiłam. Pewnie albo zostałam na tym Andaluzie, albo na innym Andaluzie. Pewnie na innym Andaluzie. Jelenim pewnie, z dni otwartych. Gdzieś się wcześniej jeszcze, jak dopiero co weszłam tutaj na SSO, to jeszcze przed nagrywkami zmieniałam konia, bo byłam na Andaluzie z dni, bo się na nim dziś bawiłam ostatnio, była jakaś zabawa taka. Dobra, tutaj lecimy. Lecimy gdzieś tutaj i tutaj mamy chyba kolejną harcerkę albo właśnie kolejny wyścig. Nie wiem. Chyba kolejny wyścig, ale zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. I uwaga. Jest, dobra. Jest kolejna harcerka. Hej, fajnie, że jesteś. Obserwuję liczbę lisów polarnych, dzięki czemu znamy ich populację. Okej. Szacuje się, że w Norwegii, Szwecji oraz Finlandii jest mniej niż 200 dorosłych osobników, jednak całkowita populacja lisów polarnych to około kilkuset tysięcy zwierząt. O! To oznacza, że nie są one obecnie zagrożone wyginięciem, ale nie są również całkowicie bezpieczne. Dlatego też nasz zespół ma na celu poprawę na sytuację. Ej, o co chodzi? Tutaj mi pisał, nadchodzi jakiś zmierzch. Ale nawet jeszcze nocy nie ma. To o co chodzi? Czemu mi to wyskoczyło? Dobra, nie wiem. Nie mam pojęcia. Zaznaczę ci na mapie, tutaj teraz gada. Dobra, okej, także jedziemy za wykrzyknikiem. Czyli, że co, lisy nie są zagrożone. To jest fajne w sumie, bo to tak jakby teraz trochę opowiada o tej sytuacji, taki czy zwierzę jakieś jest zagrożone, czy nie jest zagrożone. To jest moim zdaniem spoko. Bardzo fajnie. No ale ogólnie tygrysy, z tego co wiem, są trochę zagrożone wyginięciem. Zresztą nie tylko tygrysy, nie tylko one niestety. W sensie no słabo, że ten zwierzęta są jakieś zagrożone wyginięciem. Na przykład, nie wiem, jeszcze jak była chyba druga wojna światowa bodajże, to chyba były jeszcze ptaki Dodo. Chyba. Jeśli się nie pomyliłam, były to takie ptaki Dodo i to były takie ogromne ptaszyska. Z tego co wiem, to były takie niby, takie, jak to powiedzieć? No nie wiem, ale to były takie ptaszyska i one się po prostu je jadło po prostu jak na przykład indyka, ale po prostu one wyginęły, bo chyba nie wiem czemu, no ale wyginęły, no. Co zrobić, wyginęły, nie? Dobra, co my tutaj mamy? Cześć, poznałam kilka ciekawych faktów dotyczących zmysłów lisów polarnych, tylko posłuchaj, no ciekawe jakie.
Choć zwierzęta te słyszą odrębnie gorzej niż niektóre psy domowe, potrafią wyczuć surowe mięso z kilkudziesięciu kilometrów, kilkudziesięciu kilometrów, a do tego ich łapy są prawie całkowicie odporne na mróz, nawet gdy lisy chodzą po lodzie, niewiarygodne. Dobra, tak, zaznaczę ci na mapie, znowu gadam. No i okej. Ale ogólnie w sumie bardzo fajna aktualizacja, taka pouczająca dość, ponieważ tutaj o lisach tutaj poucza nas. Że lisy są zagrożone wyginięciem, że tutaj jakieś ciekawostki, nie? I to jest w sumie dosyć spoko. Nie narzekam na to. Dobra, gdzie my tutaj teraz mamy jechać? Tutaj, dobra. Szkoda, że nie można tutaj na mapie zaznaczać tutaj tych punktów sobie. Wiecie, jak się klikało, to już się taki znaczek się pojawił, taka łezka do góry nogami się pojawiała. I no. I no. A tędy? Na górę? Nie, gdzie na górę? Tutaj. Właśnie. Ona w ogóle nie wygląda tak samo za każdym razem? Mam takie wrażenie, że tak. Dobra, hejka, zastanawiało cię kiedyś, jak lisy polarne chodzą po lodzie? To jedyne psowate, których łapy są całkowicie pokryte sierścią. Łapiesz? Haha! Ty, są, o, ciekawe, są pokryte sierścią. A! Oj, przeklikałam. Teraz znasz już cały zespół, wracaj do naszej liderki, która z pewnością ma dla ciebie więcej niesamowitych informacji. Czyli, że wracamy do liderki. Dobra, witaj ponownie. Jak ci się podobały spotkania z zespołem? Skoro wiesz już więcej o lisach polarnych, chciałabym ci powiedzieć o pewnej naprawdę niezwykłej podróży. Jakiej? W roku 2019 samica lisa polarnego przeszła z Norwegii aż do Kanady. Przez Grenlandię i jej północne koło podbiegunowe w ciągu zaledwie 76 dni. Średnio musiała pokonać 46 km każdego dnia, a maksymalnie nawet 155. Co za podróż, prawda? Kurczę, ej, to nieźle. To nieźle. Widzicie, tutaj widzicie normalnie SSO bawi i uczy. <laughs> Dobra, bardzo dziękuję za poświęcony nam czas. To dzięki zainteresowaniu ludzi takich jak ty możemy chronić cudowne lisy polarne. Zaopiekuj się razem z tymi dzikimi zwierzętami. Z chęcią bym się zaopiekowała, ale nie chcę wydawać starcoinsów. <laughs> Także tak. Teraz lecimy na górę. I jeszcze miałam zobaczyć, co miałam zobaczyć? Wyścig Gulimero i miałam... A! I miałam jeszcze zobaczyć na farmę południowego kopyta, o ile się nie mylę. No, chociaż to było pewnie południowe kopyto, nie? Czekajcie. Dolina Wyspy Padok. A nie! To była Dolina Wyspy Padok.
Oj, pomyłka. Dobra, Dolina Wyspy Padok. Czyli że będę musiała dziś pojechać na Wyspę Padok. A jak gdzie tam jakaś dolina jest? Gdzieś koło tych ketów, tam koło tych Arabów mniej więcej, coś około tego, czy co? <laughs> Nie wiem. Dobra, gdzie ty... Chwila, moment, gdzie ja teraz mam jechać? A, do tego Gulimero, to on był chyba w... Tak, on jest tutaj w dworze Srebrnej Polany. Także lecimy. O, dwór Srebrnej Polany, proszę bardzo. Lecimy do Gulimero. Czyli, że tutaj... Ja pewnie źle, jak zwykle jego imię wymawiam, ale... Trudno, wiecie, to cała ja. <laughs> To cała ja, wy już mnie znacie. <laughs> Także, no mam, no pewnie już się większość przyzwyczaiła, oj. Aha, fajnie. <laughs> Dobra, jeszcze raz, muszę tam doskoczyć. Muszę tam doskoczyć, bo mi się już nie chce na dół zjeżdżać. I hop. No nie! O, żyję. No i ważne, że żyję. <laughs> Dobra, lecimy, lecimy. Dawaj, dawaj, na górę, na górę. Tutaj jesteś. Czekaj, jak się wymawia twoje imię? Guillermo. Gadea. To byłam blisko. <laughs> To jest Guillermo. Dobra. <laughs> A, <laughs> język mi się plącze. Guillermo Gadea. Dobra, to ja będę na niego mówić Gadea. Jestem Gadea, jeden z założycieli, a to bla bla bla. On w sumie powtarza zawsze to samo tak naprawdę. Uważamy, że to idealna okazja, by jeźdźcy się spotkali i podzielili miłością do koni. Teraz mamy nowy tor z przeszkodami, by go wypróbować. Musisz dosiąść achałatykińskiego, konia arabskiego lub marwari. Jesteśmy na Arabie, więc jest git. Jeśli chcesz wziąć udział na tych zawodach, bla bla bla. On zawsze gada to samo, tak jak mówię. Dobra, tak, tak, tak. Dawaj, lecimy. O, 500 PD dostanę, jak mi miło. Fajnie. Dobra, i żeby tak było za każdym razem, że dostaję 500 PD, to już by było w ogóle bailando. Dobra, lecimy, lecimy. Zaraz będzie się zagadam i że nie przejdę tego. Ej, w ogóle ładne przeszkody. No chociaż w sobie, co ja gadam, ja już dawno widziałam te przeszkody. <laughs> One chyba takie, o właśnie, na przykład ta przeszkoda jest chyba w Murland. O ile się nie mylę, znaczy podobna. Tutaj mamy na wyspie Padok takie były. No wiem, że na pewno ta jest chyba na wyspie Padok. A ta jest na... Nie, to jest na wyspie Padok, to jest na farmie południowego kopyta. No. <laughs> Wiecie co, ja ogólnie dalej mi się, nie wiem czemu, ale dalej mi się farma południowego kopyta myli z tym. Farma południowego kopyta mi się myli z czym? Z Wyspą Padok, nie? Mi się myli po prostu tak cały czas. Nie dość, że skrótów nie ogarniam, to jeszcze nazw, także to jest problem. Ale mam nadzieję, że już w nowym roku to się zmieni. Mnie tam zresztą Nadia dopilnuje, żebym się tych skrótów nauczyła. Jak Nadia to ogląda, to jak ty to, Nadio, oglądasz, to daj znać. <laughs> Ale ona ogólnie w sumie chyba rzadko ogląda moje filmy z aktualizacji. Nadia, wiecie, która Nadia? Ta, co z nią filmy nagrywam z realistycznego SSO. No. Dobra, to. No i tyle. I koniec. Możemy sobie zrobić ten wyścig jeszcze raz i on znowu chyba będzie dawał 500 PD. Dobra, okej, także gitara. I teraz pójdziemy sobie jeszcze... Gdzie? Do... Coś mi się tutaj świeci. A tutaj jest ten portal, ten taki zimowy, ten, dobra. Jedzie, ale tak czy siak jedziemy na farmę, bo... Nie, czekaj, Boże, znowu pomyliłam, to jest południowe kopyto. Ja mam jechać jeszcze raz gdzie? Dolina Wyspy Padok. Tak, mam na Wyspę Padok jechać. No tak, guzik, PPK, kurde, no na pewno. <laughs> Dobra, o, patrzcie, ale zapamiętałam to. Wyspa, ta farma południowego kopyta to jest chyba PPK, nie? Półwysep Południowego Kopyta, no właśnie, to jest PPK, no. Dobra, a więc co ja mam <laughs> znaleźć? A więc tak, wyspa Padok, tak jest, także wyspa, tak jest, wyspa Padok, no i lecimy i teraz będziemy szukać tych koni. Będziemy szukać tych koni, które nam przynieśli, czyli że to były chyba, tak, koń fryzyjski drugiej generacji i koń hanowerski drugiej generacji. Ale tam były jeszcze w ogóle luzytany na farmie Steve'a. O ile się nie mylę. Był chyba jakiś czarny, co? Czy on już był kiedyś przeniesiony? Kurde, nie wiem. A tutaj są! Patrzcie, wszystkie są. Te, ale co oni mi tu kit wcisnęli? Oni mówią, że tylko przenieśli fryzy z drugiej generacji i Hanowery. Te. A to guzik prawda, bo tu jeszcze są co? Jorwik gorącokrwisty i Luzytan. A Hanower jest tylko jeden. No jakby to... To serio, jakby, znaczy, bo wydaje mi się, że powinni jeszcze wymienić te Luzytany i te Jorwiki, nie? Tym bardziej, że Hanower jest tylko jeden. Jeszcze go dali w liczbie mnogiej tutaj. A nie, koń hanowerski jeden. Dobra, przepraszam. To zwracam honor. Ale za to tutaj jak jest koń fryzyjski drugiej generacji, to mogli w liczbie mnogiej fryzy napisać. No dobra, a w ogóle czym się różnią te fryzy? Bo dalej nie wiem. Jeden jest chyba bardziej matowy, nie? Czy jak?
Nie podoba mi się to, że one tak daleko są od siebie, ale dobra. Dobra, w ogóle mogliby w sumie nowe miejsce gdzieś indziej je w sumie wsadzić, ale z drugiej strony gdzie? Nie wiem gdzie. <laughs> Dobra, nie wiem. W sumie fajnie by było, jakby SSO nowe tereny zrobiło, nie? Ale z tego co wiem, to oni już zadania powoli robią. Kombinują zadania i podobno na początku 2022 roku mamy dostać jakąś fabułę. No i moim zdaniem jest to spoko, bardzo fajnie. Nie mogę się doczekać już fabuły. No i co? Ale no, na razie to już będzie na tyle. Omówiliśmy sobie tę aktualizację. Nie wiem, pokazałam wam, gdzie przynieśli te konie. Pokazałam wam wyścigi nowe, zadanka. I chyba tyle. Mam nadzieję, że już nic nie ominęłam. I mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję. No i co? No i widzimy się w kolejnych odcinkach. No i pa pa wszystkim. Pa pa!